Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Far Cry trzy. Ostatnio przejęliśmy oto ten właśnie maszt. Dzisiaj będą doki Valsa do wyhaczenia, do zaktywowania. Ale na razie cofamy się na posterunek. Mamy nowe bronie. W ogóle dzisiaj weźmiemy sobie sześć P dziewięć, żebym nie zapomniał, czyli broń z tłumikiem. Sprzedamy trochę niepotrzebnych rzeczy. I mamy nową P M K Skorpiona. Szkoda, że mnie nie stać na tłumik, bo ta broń by mi służyła teraz zamiast pistoletu. Niestety musisz poczekać jeszcze przynajmniej jeden odcinek. Ale odblokował się A dwa tysiące. A, wiem, bo podnosiłem tę broń od przeciwników. To skoro tak... No właśnie, to jeszcze snajperska się ten odblokowała. A snajperkę to ja sobie wezmę. Niestety nie ma możliwości instalacji tłumika. Ale chcę mieć na wyposażeniu tę broń. I jeszcze karabin szturmowy nowy. A K czterdzieści siedem. Też nie ma ulepszeń. Nie szkodzi. To będzie nasza nowa broń. Tak to wygląda. Idziemy polować na rekiny. Żeby się zrelaksować i żeby ulepszyć coś. Jakiś kolejny element wyposażenia. No i gdzie teraz ja rekina jakiegoś znajdę? Powinny tu się kręcić. W tej okolicy. Spróbujmy gdzieś tutaj może. Tu mamy żółwia. Żółw morski. Zrobiłem to tylko dla wpisu, żeby nie było, że jestem brutalny. Nie jestem, to jest tylko gra. W normalnym życiu tego nie robię, bo nie mam karabinu. No. Jest rekin. Żarłacz tempo głowy. Dwa strzały ze snajperki. I załatwione. Róbmy to szybko, bo tu pewnie więcej tego się kręci. Ustrojstwa. No, come on. Jeszcze jeden. Płynie tu coś na mnie? Miałem takie wrażenie, jakbym już na plecach miał kolejnego rekina. Tam jest. Dawaj tu bliżej. Dziękuję.
I mam nadzieję, że to ryzyko, które teraz robię, się opłaci. Bo rejon jest bardzo niebezpieczny. Na szczęście udało się zapolować bez strat własnych. Wytrzymała kabura. Cztery sztuki broni będziemy mogli nosić, więc fajnie. I snajperkę, i shotguna, i karabin, i jakiś pistolet. Więc oczywiście wykonujemy. Jak widzicie, to jest sto procent. Tu już więcej nic nie zrobimy. Bardzo dobrze. A teraz mapa. Najpierw tu po łupy się udamy, te dwa. I w linii prostej będziemy cisnąć do posterunku o nazwie Doki Valsa. Naszym celem oczywiście będzie uzyskanie najwyższej punktacji, czyli tysiąc pięćset punktów doświadczenia za niewywoływanie alarmów. Gdzie są te łupy? Hmm, to nie jest dobry pomysł, ja wam powiem. To nie jest dobry pomysł, co ja robię. I tutaj pełno rekinów się pewnie kręci gdzieś. Więc wolałbym to zrobić szybko. I jeszcze szybciej stąd spadać. Albo spływać. Chyba się uda. No to dobra. Skuteczna akcja. Wyszło bardzo dobrze. Weźmy sobie od razu roślinki. Stworzymy nowe miksturki. Wykonywanie przedmiotów. Lecznicze. Jeszcze z jedną sobie zrobię. Albo z dwie. I oznaczmy punkt, który nas interesuje. I na razie zbieractwo prawdopodobnie sobie odpuścimy już. No chyba że naprawdę będę blisko czegoś. To wtedy podniosę jakieś łupy. Ale głównym celem oczywiście jest posterunek, jego przejęcie, wyczyszczenie mapy z przeciwników. I wtedy będę czuł się o wiele bezpieczniej niż dzisiaj. Niż teraz. Tu mamy jakąś fajną miejscówkę. Więc na pewno są jakieś łupy. No właśnie, już widać na mapce. To akurat to miejsce mogę jeszcze sprawdzić. Proszę bardzo. Pojemnik. I tam jest jeszcze jeden. O, jeszcze kasiora na stole. Warto było, warto. Zbieramy na tłumik teraz. Do skorpiona. Dobrze, jakby to wykonać? Którędy by się udać? Najprawdopodobniej okrążymy te wszystkie skały.
Jeszcze psiska nas będą być może atakować. Albo i nie. Zostańcie tam na miejscu. Nikt nie potrzebuje kłopotów. A w szczególności ja. Już widać dym. Czyli obóz jest bardzo blisko. Tak jest. Co tam się dzieje? Coś zauważyli? Strzel w klatkę i oswobodź zwierzę. Zostanie wykryty i alarm nie zostanie włączony. Aha, czyli tam mam jakieś zwierzę do wyswobodzenia. Zaraz się rozejrzymy. Piękny widok mamy stąd. Raz, dwa, trzy. Trzech przeciwników. Pies jest. No, to już gorzej. Cztery, pięć. O kurczę. Zmieniamy strefę działań. Myślę, że od tyłu jakoś, od strony morza się przejdziemy. Czekajcie, co ja tam widzę? Jakiegoś samotnika. Stój. Kurde, ale było blisko spalenia tego, nie? Przez ten patrol. Jak ja mam teraz to zrobić? Hmm. Ciekawe, czy on się odwraca, czy nie? Oby nie. A. Jakoś nie mam zaufania do tej broni. Czekajcie, on przestanie się ruszać, wtedy wypalę. Zdejmujemy typa. Jeden mniej. A, tu jest to zwierzę, dobra. Spróbujemy otworzyć klatkę, co? Może... Może ktoś zginie dzięki temu. Gdzie to jest, no? Ja trochę boję się strzelać. No właśnie, bo zaraz mnie tu usłyszą. Okej, poczekajmy. No, spokojnie. Jest bardzo niebezpiecznie. Najbardziej mnie martwi ten pies. Hm. Co, ryzykujemy? Jest! Dobra, chociaż jednego zdjął. Dobre i to. Dobre i to. Nie będę narzekał. Szczególnie, że to nie jest na nasze konto spisane. Ten trup.
Dobra, pomyślmy. Na spokojnie. Nie róbmy głupich ruchów. Pójdziemy od tamtej strony, zobaczymy, co się da zdziałać. Wspinać się nie będziemy. Właśnie ten pies jest najgorszy z tego wszystkiego. Już wolę, jak snajperzy się kręcą. Na swoich stanowiskach na przykład. Szlak, jak mnie już wypatruję. Któryś. Czy ja mogę cię przeciągnąć? Tu? Tak, oczywiście. No pies musiał to usłyszeć.
Thought it sounded like something.
No psa to by się przydało ściągnąć, ale ja wam powiem, nie będę ryzykował. Strzał w głowę podejrzewam nie wystarczy. Nie, to nie jest dobry pomysł. To nie jest dobry plan. Trzeba coś innego wymyślić. Dwóch mamy załatwionych, więc dobre i to, prawda? Czyli co, rzucanie kamieniami raczej nie jest opłacalne. Jakby go tu zastrzelić? Hmm. To tam gdzie się rozproszą i nie wiadomo co dalej. To jest właśnie to, nie wiadomo co wtedy się wydarzy. Wszystko może trafić szlak. Zrobimy to w ten sposób. Na razie nie jesteśmy wykryci, mimo tego, że on tu biegnie. Bo biegną przeciwnicy. Ale się przeniesiemy do góry. To jest to, czego się obawiałem, że oni się właśnie będą przemieszczać, się rozbiegną, chociaż to może też na plus być. Oni są tam zaoferowani. A ja mogę być może zdjąć kolejnego typa, który coś tam grzebie w ziemi. I zostało dwóch plus pies. Oj, blisko. Idziemy stąd. Okej. Już jest trochę lepiej. Dwóch i piesek. Prawie sukces. Hmm.
Dobra, ryzykujemy. Czekajcie, ja zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Papa! <laughs> O kurde. Jak będzie tysiąc pięćset expa, to normalnie jedna z najlepszych akcji w tej grze mi wyszła, nie? tysiąc pięćset, zobaczcie, bez wykrycia, nie? To kurde, to było genialne po prostu rozegranie. Piesek i dwóch typów jednym granatem. Cudnie. Widzicie? Tak to się robi. Pełna profeska. A ciebie to ja jeszcze oprawię. Zrobię sobie z ciebie kurtkę skórzaną. Czekajcie, co to jest za ptactwo? To jest kazuar? Kazuar! A skóry kazuara przecież potrzebujemy. Chyba jeszcze jedno. A. Dobra. Mapa wygląda w ten sposób. Oczywiście masa zadań. <clears throat> Znowu będzie czym się zajmować, bo teraz tak, mamy jakąś misję, która się nazywa Znaki Przeszłości. Dwa razy poszukiwany martwy, ścieżka łowcy, zrzut zasobów. Jest co robić. Jest co robić. A tu? Aha, poker. Tym się nie będziemy zajmować. Eee, Okej. Przeszukamy sobie tę lokację może. Ale trochę się bałem, że jak rzucę ten granat, no to dojdzie do wykrycia. Ale tak się nie stało i bardzo dobrze. Karty pamięci tu raczej tu nie ma. No właśnie, w tym posterunku nie ma, ale są a, naboje. Sprzedajmy może rzeczy. Dobra, pięćset osiemdziesiąt sześć, a więc wymieniamy dzisiaj broń. Bierzemy P M K, Skorpion, kupujemy tłumik. I Skorpiona poprosimy na slot numer jeden. Pistolecikowi już podziękujemy. Skorpion. Peace. Proszę bardzo. Z tym będziemy chwilę biegać, a później za dwa trzy odcinki wymienimy sobie też na ten A dwa tysiące. Ten drugi <clears throat> pistolet maszynowy. Dobra, pozbieramy trochę szmelcu, mamy chwilę. Więcej nic się za bardzo nie będzie działo, może jeszcze jakieś e, relikty znajdziemy.
Okej, tu mamy zrobione. Tu jeszcze na kazuary by się przydało zapolować. Chyba to zrobię. Byśmy odblokowali sobie jeszcze jedną rzecz. Tak na dokończenie, na dobicie tego odcinka, na taką pieczątkę, stempel to by był. Ależ jestem zadowolony z tej akcji. Jestem dumny z tej akcji. Z przejęcia tego posterunku. Tu nic nie ma, aż dziwne. Że tu się nic nie kryje. Co to? Nie wiem. Nie wiem i nie chcę wiedzieć. Poprosimy łup. Jeden. I drugi, który gdzieś tu jest, z tyłu, właśnie. I kazuary gdzieś będą u góry pewnie. Bo to jest ten teren. Trzeba będzie odpalić sobie specjalny wzrok. Tam. To wchodzimy. I jedziemy z koksem. To są psy. Chyba zwykłe. To nie są psy dingo, prawda? Nawet nie będę ich oprawiał. Gdzie są kazuary moje? Czy one uciekły? Nie. Szybciutkie oznaczenie, w razie czego, jakby coś się spartoliło. Genialnie. A ciebie to zaraz ze snajperki jeszcze potraktuję. I cicho mi tam siedzieć. Ja tu rządzę. Jest moje miejsce. No. Co tym razem? Wzmocniony portfel. O, no idealnie, cztery tysiące dolarów jeszcze będziemy mogli nosić. A następny? Skóra rekina razy dwa. Hmm. A czy ja mam jeszcze jedną skórę rekina, czy nie? Hm. Plecak na łup. Nie mam. To może jeszcze do polowania? Co wy na to? Tak, tak już całkowicie, żeby ten odcineczek zamknąć. Jeszcze jedną skórę kazuara wezmę, bo się może przydać, skoro skóry rekina też więcej niż raz były potrzebne. Eee, no to tak zrobimy. Cofniemy się jeszcze raz na posterunek.
Jeszcze raz na posterunek i spróbujemy po raz kolejny namierzyć kazuary. Pięć pocisków powinno starczyć. Tylko gdzie one są? Jak ich nie znajdę, to skończymy odcinek i tyle. W dobrym miejscu jestem? Chyba bardziej z tej strony jakby to łowisko miało większy sens. Jest. Pierwszy. Że sporo dzisiaj i polowania, i posterunek. Jak widzicie, dbam o to, żeby było różnorodnie. Tego mi nikt chyba nie zarzuci. Spokojnie, nie duś się. Już idziemy stąd. Jeszcze jeden. W tamtym miejscu było ich sporo jest, widzę. Może uda się go ustrzelić. Mam cię. Mam cię, zjem cię i oskuruję. I to będzie na dzisiaj wszystko. Ostatnie ulepszenie. Wytrzymały portfel. Aż sześć tysięcy dolarów. No, to już jest ładny zapas. Teraz możemy się pobawić. Skóra jednoroga. I oczywiście w zadaniu ścieżka łowcy. Taką skórę będziemy mogli zro- zrobić, zdobyć. Zobaczcie, ogromny portfel, dziesięć tysięcy dolarów będzie można trzymać. To chyba będzie wszystko już. Całkowity maks. Aczkolwiek teraz limit już jest naprawdę fajny, sześć tysięcy. No i tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Następnym, następnym przejdziemy się może do tej miejscówki. Ruszymy sobie po jakieś relikty, na przykład ten. Oczywiście zadania będą. Powiedzmy, zrobimy sobie znak przeszłości. Wykonamy sobie ścieżkę łowcy i zrzut zasobów. A na kolejny materiał zostawimy łupy i jeszcze jeden poszukiwany martwy. Tak będzie dobrze, nie? No, to plan jest. Jest co robić. Myślę, że było fajnie. Mam nadzieję przynajmniej. Także do usłyszenia w następnym materiale. Hej!